W sklepach coraz większy ruch. Przedłużono czas pracy, urządzane są kiermasze.
Duże kolejki w sklepach sygnalizują zbliżające się święta. Dom towarowy Centrum we Wrocławiu. Stoiska są nieźle zaopatrzone. Nie brakuje nabiału, warzyw, owocu, pieczywa i wielu innych artykułów. Największy ruch panuje jednak na stoisku mięsnym. W sprzedaży praktycznie wszystkie gatunki mięsa i wędlin. Klienci w licznych telefonach i chociażby teraz przed chwilą skarżą się, że nie ma pewnych towarów w ciągłej sprzedaży. Mam tu na myśli szynek, baleronów.
Klienci chcą rzeczywiście przed świętami kupować szynkę, baleron bądź też polędwicę. Jednak produkcja tych artykułów jest ograniczona.
Nieco inaczej jest na peryferiach miasta.
Szynki przywiezą 3, 4, a ludzi 50.
Centrala rybna sprzedała już 145 ton śledzi, wyczerpując skrzętnie gromadzone zapasy. W 70 punktach bez zakłóceń sprzedaje się żywego karpia.
Odwiozłem teraz 50 kilo śniętego karpia takiego małego.
Ta ryba po prostu powinna kosztować o wiele taniej, bo klienci przychodzą, to jest drobna ryba, po prostu kroczek. Większy kroczek. Ta ryba powinna być pół ceny.
Codziennie do warszawskich sklepów trafia przed świętami towar, którym można by załadować 30 pociągów. Dowożony jest do sklepów głównie nocą, a klienci już od rana ustawiają się w kolejkach. No cóż, przyzwyczailiśmy się do robienia zakupów tuż przed świętami. W sklepach więc spory ruch. Jak pani ocenia zaopatrzenie?
Ja raczej oceniam dobrze zaopatrzenie. Zaopatruję się już drugi rok w tym sklepie. No i trzeba troszeczkę postać, ale jednak kupiłam dzisiaj wędlinę, szynki, kawałek dostałam, kiełbasy, teraz rodzynki. Widzę, że są tutaj, długo nie muszę stać.
Czego brakuje?
Ze świątecznych towarów brakuje nam obecnie śledzi salonych i cytrusów. Pozostałe artykuły świąteczne jak przyprawy, rodzynki, cynamon, olej, podstawowe wszystkie gatunki mięsa, wędlin, ciast, wszystko posiadamy w sprzedaży.
Na stole wigilijnym nie może zabraknąć karpi. Z ich kupnem nie ma żadnych kłopotów. Jak nas poinformowano w Społem, w razie jakichkolwiek braków handlowcy dowiozą ryby z województwa lubelskiego. Niektóre piekarnie już rozpoczęły wypieki na święta chleba o przedłużonej świeżości. Wielkie powodzenie mają kiermasze, m.in. kiermasz artykułów świątecznych zorganizowano w sklepie Kijowianka przy ulicy Targowej. Dla ludzi kalekich sklep ten organizuje w najbliższą niedzielę dostawy artykułów świątecznych do domów.
Ci, których nie zadawala oferta handlu spółdzielczego, kupują na bazarach. Pod Halą Mirowską ruch już od rana. Kupić można takiego na przykład indyka za 8,5 tysiąca złotych. Także gęsi, kaczki, kurczaki. Po ile te kurczaki?
Słucha panią. Zależy i 500, i 600, i 700.
A ta gęś?
1500, 1300, 1200, zależy jak gęś.
No drogo.
Czy drogo, to bym nie powiedziała.
Tu również sprzedaż choinek.
Po stówie, proszę bardzo, takie piękne po stówie. No taka ładna za 100 zł.
Klienci przebierają, bo podaż znacznie przewyższa popyt. Podejrzewamy, że większość handlarzy będzie musiała niestety drzewka wyrzucić. Pod choinką nie może zabraknąć prezentów, chociaż z ich kupnem są największe problemy. Może coś ze szkła, drewna lub galanterii, to już do uznania tych, którzy te prezenty będą układali pod choinkę.